Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim, na moim kanale z Minecraft. Dzisiaj będziemy sobie robili będziemy sobie e, robili wielką wycinkę lasu. Jeszcze na początku was zapraszam na mojego Instagrama, Discorda oraz TikToka. I w ogóle widzowie, przed nagraniem odcinka mi tu creeper wybuchł. I miałem tu pół domku rozwalonego z tej strony i trochę oborę, ale to naprawiłem poza odcinkiem. Skin już stoi. Ale tak nie bardzo do mnie jest podobny, ale starałem się, przynajmniej mi wyszło. No i niech sobie tak stoi mój pomniczek. Mój skin, nie pomnik. I dobra. Nie wiem, chciałem zbudować mostek, ale już nie będę budować, bo już za cztery dni już kończę serię. Widzowie, ta e, seria nie może trwać długo też. Nic, widzowie, nie może wiecznie trwać. Dobra. Nie myślałem, że to drzewo to creeper przez chwilę. Ale to nie był creeper na szczęście. I widać mój skin stąd. Mój ładny skin. Dobra. Kończymy. A mi teraz przylagowało trochę, widzowie. Ale to nic. Muszę sobie dzień zrobić. Kurde, ale laguje.
No i za niedługo już koniec serii, no bo już ją nagrywam od bodajże piątego maja. Chyba tak, piątego maja. I właśnie... I właśnie sobie ją nagrywam, nagrywam, nagrywam już ponad miesiąc. Wyświetlenia są dobre, szczerze. Całkiem dobre. Ale zobaczymy, jak się wam spodoba Drive Lear Truck Simulator. Ale powinna wam się ta gra spodobać. Kurde. Ale mi widzowie spadły F P S-y chyba. Coś tak czuję, że mi spadły F P S-y trochę. Ale to nic. O nie, zombie. Podwodny zombiaka. Się podwodnego zombiaka nie boję. On mi nie jest straszny. Jeszcze ciekawe, kiedy wyjdzie mobilny farming, ale chyba w następnym roku. Powinien wyjść, co on się... Nie mogę go dotknąć chyba. Eć, no chyba powinien wyjść w następnym roku ten farming. O ile coś się nie stanie. Bo tak różnie z mobilnymi grami jest. Ale teraz... Głównie teraz już są gry dopracowane ogólnie. Te mobilne gry są bardziej e, dopracowane niż przykładowo sześć siedem lat temu. No i też widzowie, co ja miałem powiedzieć? Kurde. A w ogóle jeszcze sobie tu mur dokończyłem, bo Się już kończył. I zastanawiam się, czy jutro, czy w środę nie puścić live'a. Ale może puszczę, nie wiem. Nie mi tego oceniać. Już mam gorący telefon i może temu tak laguje. Uj, uj. Tu już się mi skończył e, ten mm, kamień. A w sumie już powinno mi starczyć tego drzewa, no to sobie pójdziemy chwilę, pokopiemy. I może w następnym odcinku <clears throat> sobie zrobimy godzinny materiał. Tu zostały już pustki po farmie naszej. Muszę trochę dać mojemu telefonu, mojemu telefonie, telefonowi, żeby sobie odpoczął. Po prostu dam mu dwadzieścia minut spokoju od gier, od oglądania TikToczków, scrollowania i grania i oglądania. No po prostu niech sobie cały odpocznie. Ogółem jakbym miał sobie, widzowie, następny telefon wybrać, to coś by było z Lirmi albo z Motorola. Motorola, Lirmi lub jeszcze Samsung, ale iPhone'ów nie, iPhone'y tak mi zbytnio nie leżą. Może jakby były z Androidem, to może bym tak. To może bym miał, ale, ale jak są z iOS-em, to tak średnio mi leży. Po prostu Androidy w tych czasach są bardziej wydajniejsze niż iPhony. Bym to tak sobie podsumował. I no i tyle w sumie. I teraz sobie oglądam swoje stare materiały sprzed roku.
Kurde, muszę sobie wziąć pochodnie, bo nie mam. Bym bardziej tutaj dać. O. No już mam gorący telefon. Już mam trzy staki. Dobra, może starczy. Ale jeszcze sobie tu pokopiemy. Już jestem głodny. Ojej. Coś mi szybko, widzowie, się robię głodny. Coś się, widzowie, szybko robię głodny w Minecrafcie. Nie wiem, czemu to... Teraz dopiero zauważyłem, że coś się robię szybko głodny. Nie wiem, może to jest jakiś bug albo coś, albo jakiś błąd. Być może tak, ale <laughs> może nie. Ale już mi się kończy ten kilowa, nie mam innego. Bym mógł sobie z kamienia skraftować, ale on będzie mega kiczowaty. Już mi się skończy po prostu, on będzie bardzo kiczowaty. Teraz widzę swoją twarz, wy nie widzicie, bo jest tak ciemno. Dobra. Kurde, i ma więcej pochodni? Chyba gdzieś miałem, ale mi się nie chce szukać. Nie no, tu jeszcze trochę widzę. To jeszcze nie ma, widzowie, tak ciemno bardzo.
Jakby tak widzowie bardzo w realu się szybko kopało, to by praca w kopalni w realu by szybko szła, a tak to się wolniej kopie. Wiadomo, Minecraft to jest gra, no to tak szybko się nie kopie w realu. W grze to może wszystko, ale w realu już tak nie do końca wszystko. Będę musiał iść jeszcze poza odcinkiem do jakiegoś cave'a i poszukać diaksów na kilo. Ale już kiedy znalazłem diaksy poza odcinkiem. A na odcinku mi się nie chce szczerze iść do cave'a. Kurde, już tak słabo widzę, ale... Nie, to już jest ziemia. To znaczy, że zbliżamy się chyba do ziemi. Albo że to jest po prostu randomowo ta ziemia. Dokopiemy ten kawałek, sprawdzimy, co jest za tą ziemią. Ty już mam trzy, cztery, pięć, sześć, tak. siedem staków. To już jest całkiem dużo. Dobra, sprawdzamy, co jest tam. Wziąć tą pochodnię. Kurde, nie wziąłem jej, bo coś. Zajęty cały ekwipunek. Ty tu chyba będzie zaraz ten. O. A dobra, nie ma tu nic takiego zbyt ciekawego.
Oficjalnie już, widzowie, próbowałem wojanka, jest dobry. Wam mogę wam powiedzieć, że próbowałem wojanka, jest smaczny. To akurat się udało Wojanowi osiągnąć. Malinka, pierwsza klasa, widzowie. Polecam. Wojanka. I znowu nie ma <laughs> miejsca. Nie wiem, czemuś. Jest mój kilof? Halo. Dobra, tu jest. Myślałem, że go zgubiłem, ale nie. Kurde, by mi starczyło jeszcze do końca tego kilofa. Dobra, jak sobie zwolnię poza odcinkiem ekwipunek, to sobie to zbiorę. Ale na razie to sobie niech tu siedzi. Nikt mi nie ukradnie, bo nie ma nikogo ze mną, jestem sam. No i nic, widzowie, kilof mi się skończył. No i dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Zostawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole z góry, dzięki i siemanu.